Beedrill jest Pokemonem dwóch typów robaczych i trujących wprowadzonym w generacji pierwszej, może mega ewoluować w Mega Beedrilla przy użyciu Beedrillitu. Biologia. Beedrill to owadzi Pokemon, który w większości przypomina dwunożną, żółtą osę, jednak ma tylko cztery nogi zamiast sześciu i brakuje mu przyoczka. Głowa Beedrilla jest okrągła z lekko spiczastymi ustami, dużymi, czerwonymi oczami i czarnymi czułkami z ostrym zagięciem pośrodku. Jego przednie kończyny zakończone są długimi, stożkowatymi żądłami. Stoi na dwóch pozostałych nogach, które są długie, podzielone na segmenty i mają owadzi kształt. Beedrill ma dwie pary zaokrąglonych, żyłkowanych skrzydeł i kolejne żądło na odwłoku w żółto-czarne paski. Żądło odwłokowe zawiera najsilniejszą truciznę Beedrilla. Beedrill są bardzo terytorialne i w przeciwieństwie do prawdziwych pszczół, Beedrill żyją w koloniach, a nie w prawdziwych ulach i współpracują, aby rozwiązać podstawowe problemy dotyczące pożywienia, terytorium i reprodukcji. Zachowanie bardziej przypomina osy niż pszczoły. Jak widać w anime, Beedrill wydaje się być szczególnie zainteresowany dobrem Weedle i Kakun i zareaguje agresywnie na tych, którzy ich niepokoją. Zaniepokojenie jednego Beedrilla spowoduje atak całej kolonii. Leci z dużą prędkością i atakuje dużymi jadowitymi żądłami na przednich łapach i odwłoku. Następnie zabierze ofiary swoich ataków z powrotem do gniazda, gdzie służą za pożywienie. Beedrill gniazduje w umiarkowanych lasach i mglistych obszarach leśnych. Wiadomo, że zbiera pyłki, które Tediursa łączy z owocami, by przyrządzać miód. Widziano Beedrill żyjące w ulach i produkujących miód. Przed generacją V podwójna igła była jego osobistym ruchem. Ciekawostki. Mega Beedrill został zaprojektowany przez Hitoshiego Ariga.